O, idzie.
Taką piękną rybę złowiłem w Carrefourze. Hello.
To jest ryba latająca chyba, tak?
Tak, to jest jedna z tych latających. Pstrąg odmiana latająca. Tylko już trochę nieświeża.
Rzeczywiście, ona już sama chodzi, a powinna latać. Jak merda ogonem, czyli chce oblecieć.
Chyba się cieszy.
Jest jakiś zoom?
Zoom nie działa podczas nakręcania.
Bez sensu. To jak nie działa?
Możesz przybliżyć, podchodząc bliżej.
Coś mówi.
Ona, bo rybka lubi pływać. Chętnie by się pewnie napiła wódki, ale chyba jej nie damy.
Wódka jaka? Palikotówka.
Chyba, chyba się spierdziała, bo śmierdzi.
O, przepraszam.
Czas ją nauczyć latać.
Tylko pokaż. To ja rzucę za...
To, gdzie, to, to rzuć razem z aparatem. To gdzie celujemy? W śmietnik czy w krzaki?
Nie, tak. Odpowiedni konsumenci sobie znajdą.
To teraz zrób zoom, minimalizuj, żeby było lepiej widać.
Ja zaraz zaskoczę.
Może zgaś światło w ogóle, żeby nie było widać, którego, ale nie będzie widać, jak kręcimy.
No właśnie.
No dobra, to trudno. <laughs> Chyba nikt nie patrzy, wszyscy śpią. Która godzina?
Tam się jakiś dwóch pojebów kopią. <laughs> Jeden łysy, drugi z rybą.
<laughs> To my! Mamy pierwszą pięćdziesiąt dwie, czwartek, dwudziesty piątek już, kurwa.
Kurwa, tak długo. Piątek.
Piątek, dwudziesty siódmy listopada. No dobra, to lecim. Na, to le, lecim na Szczecin.
Liść opada. Ryba opada.
<laughs>
Zaraz do mnie jadą.
Gaś światło. Chyba spierdoliłem.